Co się wydarzy w dwieście sześćdziesiątym dziewiątym odcinku serialu La Promesa, Pałac Tajemnic? Candela i Simona planują menu na bal maskowy, a Romulo postanawia powierzyć Mauro jego organizację. Jana i Abel zostają parą. Manuel i Jimena kłócą się o jego loty. dwieście sześćdziesiąty dziewiąty odcinek serialu La Promesa w środę, dwunastego listopada. Podziel się wrażeniami w komentarzu. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście sześćdziesiąty dziewiąty w środę, dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w dwieście sześćdziesiątym dziewiątym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Candela i Simona planują menu na bal maskowy. Romulo postanawia powierzyć Mauro organizację przyjęcia, by sprawdzić jego umiejętności jako przyszłego szefa służby. Manuel łamie zakaz gwardii cywilnej i odbywa lot nad posiadłością. Jana i Abel zostają parą. Margarita prosi Alonso o pomoc, ale spotyka się z odmową. Zdjęcia z odcinka znajdziesz w galerii poniżej.